Wodzu wita w kolejnym epickim przeglądzie. Dzisiaj mamy grę Submerged Hidden Depths. Zobaczymy, co to za gra. Nie grałem nigdy wcześniej, nie mam zielonego pojęcia. Zobaczymy, co Epic rozdał. Rozdał co, co, co prawda tydzień temu. Dzisiaj już jej nie odbierzecie, jak ten film wyjdzie. Ale jak ktoś odebrał, to pokażę, czy warto zagrać. Sam też jestem zresztą ciekawy. W miarę nowa gra, z tego co pamiętam. Chyba w tym roku wyszła. Ale kompletnie jej nie znam. O niej nie słyszałem. Myślałem, że gra się wykrzaczyła. Dobry początek. Był taki problem z Epiciem, z symulatorem koszenia trawy. Że musiał patch wejść, żeby można było na Epiku. Nie wiem, czy ona się ładuje, czy ona się zawiesza. Jakoś dziwnie to działa. Na... Co się dzieje. Coś tam dmucha.
Brutha i miku hasteres. Ashens ruse ar black plant keim.
I gra, jak widzicie, jest w języku polskim. Są napisy, nie ma dubbingu, ale to już się bardzo ceni.
Black plant ort al.
Bardzo fajnie.
Maku pes. Wuto sater fol crichor.
Tu to jakiś
Miku tech black plant. Ene dod black plant guft.
jakiś survival, a jakiś post-apo widzę.
I think hope ethas. Miku net nakest.
Jakim oni gadają? To jakiś skandynawski, duński, szwedzki, islandzki. Deseń. Tak brzmi przynajmniej. Nie jestem ekspertem od języków, ale tak brzmi. No mamy jakiś tak świat zalany przez masę. Grafika kreskówkowa, dwójka dzieciaków. Na razie grafika jest przyjemna. To jest masa. Chyba to jest masa. Ostatnio podobna gra była z taką masą Takena, coś tam Spirits, nie pamiętam jak się nazywało dokładnie. Takena. To jest, też tam było coś takiego, jakieś takie spaczenie się usuwało. Zresztą to jest dość częste. W Darksidersie też chyba było coś takiego. Też widzę jakieś takie spaczenie. W wielu grach to jest. O, proszę, ona kwitnie. O, mamy naszą Hawirę.
Dobra, mamy taki wstęp. Zobaczymy co dalej. I teraz zaczyna się. A, wkładam.
Sata umpta. Black plant avawa.
Czarnolistnik. Krzaczy się trochę. Powinna. Dobra, czyli sobie mogę biegać. Shiftem mogę biegać szybciej, shiftem chodzę. Leży się po okolicy. Biegnmy, tam jest wykrzyknik? Nie, myślałem, a to latarnia jakaś. Dobrze, słyszę, słyszę, słyszycie. Tu jest skrzyneczka, opróżniamy. Mogę bić? Nie mogę bić. Lewy, prawy przycisk nie działa. Myszką się rozglądam, W A S D biegam.
Black plant sa angra. Miku fun wa.
To jest czarnolistnik, ja chcę go dotknąć. Nic mi nie robi. Jak wlezę do ciebie. Zobaczcie, nic mi nie robi. Spacja coś robi? Spacja nic nie robi. A Q E? Też nic nie robią. Ja przez krzaczory. Dziwnie biega ta postać. Nie może szybciej, ona tak jakby truchtem cały czas. Oszczędza siły. Ej, tu mamy D J-a, będę D J-em, zobaczcie w tej grze. E. To pewnie będzie leczyć to spaczenie. Życie. Dobra, gdzie biegniemy z tą kulką?
Seb Kraus. Miku take home.
O to jak nasiono prosi o pomoc, to trzeba zanieść. R, coś mogę zrobić. Położyć. Dobra, to pewnie się przyda. Dobra, idziemy. Nie mam, to jest, zakładam, że mój brat. Nawet wiem gdzie, mam to włożyć. Zobaczcie, ej, to się uzdrawia się. I teraz pięknie wyrosną tu liście. Mówiłem i kwiaty. To nie jest chyba masa. Czarnolistnik.
Tu. Dostałem. Co ja dostałem? Ja mam nadzieję, że to nie będzie tak cały czas. To jest taka przygodówka z akcjami różnymi. W sumie nie, nie robi mi różnicy, ale no szkoda by było, bo to jest potencjał. Tak, no to brat i siostra. A są to masa? A mówi na to czarnolistnik, a może... A masa, może to jest jedno i to samo. O, płynie rekin. Coś gorszego niż rekin. Oj, przepraszam. Kichło mi się.
Miku fun seds. Miku fexate.
Dobra, jakie miasto? Czy o tej kopule jednej, czy tu jest coś więcej? Dobra, na razie zakładam. To jest fajnie zrobione, słuchajcie. Nieoczywiste. Biegam za tym moim bratem, nie? No, bardzo fajnie ktoś pomyślał, słuchajcie. Nie ma jakiejś ścieżki czy strzałek bezczelnych, tylko narracyjnie muszę biec za nim. Dobra, a to, czy to, to wszystko to jest miasto, to na wodzie, te wysepki takie. Dobra, chciałbym wam pokazać coś więcej. Jak jedź. Uuu, ale, ale zwrotna jest ta łódka. Już zobaczcie, drift robię. Nie no, drift łódką na łodzie. Gdzie mam płynąć? Widzę gdzie. A i mogę driftować tą łódką. Naprawdę. Spacją mogę? Tu coś jest. Biegniemy. A stworzenia. Ale tu są jeszcze te stworzenia. To ja też je chcę.
Was dlan.
No dobra, czy to już widzę mniej więcej w jaką grę. To chyba będzie nie survival z budowaniem. O, tam coś jest. Ja to jesteś stworzenie, które do odkrycia jesteś. Chodź tu. Dziennik. Pelikan. Zaraz mnie strąci, kurczę. Tylko pelikan jest? To też mi się, że mam ten. Chodź tu, wieloryb. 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 Chcę cię odkryć. Dobra, widzę, że mam tam płynąć, a najpierw chcę odkryć wieloryba. Widzę, jak płyniesz. Widzę, widzę, widzę. Wychylaj się. Jesteś. Aha, ha, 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 ha.
Bakapa.
Patrzcie, jak odkryłem wieloryba. Tak, wieloryb? Dobrze. Garbus? Może być garbus. Dobra, płyniemy tu pewno. Gdzie tu wysiąść? Tu, tutaj, dobra.
Yona.
Super, wysiadamy sobie tu. Dobra, i teraz ogarniamy. Ale ty przywiłaś łódkę i co teraz? A, muszę to pociągnąć. Nie, dobra, to w tą stronę. On się już od razu tyłem ustawił. Ciągnij to. Dziękuję. Ta łódka ma wsteczny i to tak samo szybki jak przedni bieg. Dobra, na razie nie jestem w stanie w ogóle wam powiedzieć. Zresztą jak widzicie, co to jest za gatunek gry. Nie wiem, czy to jest przygodówka, survival.
Deha.
Nie wiem, trochę mi się z Enslaved kojarzy. Też gra o części strójach. Tyle w dzienniku.
Lapland strangle her. Wase.
Mamy nasiona szukać? Słuchajcie, wybierz styl. Tu strzałkami coś robię. Myszką też mogę. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Na razie nie wiem, o co chodzi. Enter to użyj stylu, dobra. Używa wszystkich trzech. Myszką lewym też mogę, ja chcę ten użyć. I co, zmieniło się coś? Nie widzę mojej łódki w tej chwili. Już widzę. Tu coś jest. Budować raczej nie będziemy. Słuchajcie, taka przygodówka chyba. Taka przygodówka, platformówka. Jak Enslaved mi się kojarzy. A i tam są ludzie. Zamrożeni ludzie tam są. Dobra, spaść nie mogę tam, gdzie nie powinienem. Będzie mnie atakować? Też walka? Się zmienia. Albo mi wszyscy się zmieniają, jak jestem blisko. Robi. Widzę coś do znalezienia. Błyszczy się. Dobra, to był szybki wjazd. To jest pełno ludzi. Ja chcę na dół teraz. No tutaj nie zjedzie. Czy no ręce byś se zajeździła, jakbyś tak zrobiła. Nie byłoby co z, z twoich rąk zbierać. Chyba że ważysz dziesięć gram. No idź tam. Dobra, to jest bez sensu. Zobaczcie, nie mogę. Nie mogłem zejść.
Pebbles three.
Dobra. A teraz to mi się z kolei z tym dziennikiem, to wiecie, z czym mi się skojarzyło? Z Tomb Raiderem. Tam się języków uczyliśmy różnych. Się zmienia przy mnie. I on coś pokazuje. Jak ja podchodzę, to on zaczyna się ruszać. To może być dość istotne fabularnie. No zobaczymy. Tak? Widzę, już znowu mamy ludzi. Też będą się ruszać, jak podejdę. Ale tak średnio, że tu jest dziennik.
Three so.
Dobra, ale na razie średnio. Chwilę, no to mi... czy to coś mam? Tu mam jakieś slajdy dwa, ale to są obrazki na razie. Czy to coś jeszcze jest? Nie. Oni robią coś dziwnego. Dobra, no poruszanie... Tam widzę, już jest do wzięcia coś. Będzie nieintuicyjne się poruszanie. Tu, tu nasiono mamy włożyć, dobra. Jest tyle jacht, tego, tego trochę nie rozumiem. Tu się, kurczę, się przesuwa wszystko. dwa na dziewięć tu mam. Czy, czy to chyba mam wybrane? Się wydaje. Shiftem się nie biega, tylko chodzi jeszcze wolniej. To taka... Nie wiem, co oni mi pokazują. Nie wiem, czy to jest istotne. Patrzcie, dobra, tu, że wejść nie mogę, to logiczne, ale...
Black plant Marco Pes. Ram not papel.
Tu podniosłem. Jacht. Dobra. A, czyli to, ten, ten, to nie są prawdziwi ludzie, tylko to są hologramy, nazwijmy to. Drzewne hologramy. Możemy to nazwać. Te drzewne hologramy hałasują. Tam widzę coś do, do zabrania. Tu jakoś muszę przeskoczyć. Mogę tu od razu skoczyć? Nie. Tu na dole coś widzicie? Już na dole jest coś do zabrania. Zejść na dół nie mogę. Nie mam, nie mam swobody i to mi, to mi przeszkadza. Już widzę, jak mam iść. I tam na dół będę mógł, nie? Czekajcie, a tutaj jak zejdę na dół... O nie, no byłem tu na dole, ale tu na wprost? Nie, to dobra, już widzę, którędy mogę. Tym minął. Tam chyba się nie da. Dziennik. Niby coś tłumaczy o tym mieście, ale
Seds three.
ona też coś gada, tylko nie po mojemu. To jest jachtu. Dobra, słuchajcie, dostarczymy tą drugą kulkę i będziemy kończyć, bo to jest chyba taka coś a la Tomb Raider. Ten Enslave, to tak mi się kojarzy na razie. Zobaczcie, Prince of Persia. Coś w ten deseń. Jak byłaby walka, to Darksiders. Taki miks trochę. Na pewno bardzo fajnie jest zrobione to, gdzie mamy iść. Jest jakby bardzo intuicyjne. To jest tworzenie świata, twórcy się tutaj postarali. Jak ja mam skoczyć?
Musisz, muszę się spuścić. Dobra, widzicie? Teraz tak, tu pewnie będzie nasiono. Na dole też coś pewnie będzie, nie? I znowu po ręcach. Nie, słuchajcie, tu też mogę iść. To u góry coś będzie. Chodzi wolno, wspina się szybko. Ciekawe. Tu coś otworzę. Dobra, to jest skrócik. Skrócik. Mogę opuścić czy coś? Nie. Do góry widzę, mogę się wspindrać. Ciekawe, jak będę miał tą kulkę. Ja będę mógł... Fajnie biegnie po tych schodach.
Sates three.
No ja nie wiem, co ty do mnie mówisz. Ale teraz widzę, że coś tam jest do przetłumaczenia, to jest drabina. To teraz mamy jeszcze kilka ścieżek, nie? Ciekawe, czy to taka trochę Metroidvania będzie, że e, teraz nie przejdę na przykład gdzieś, bo nie mogę, bo jest zablokowane. Nie mam jakiejś umiejętności, czy przedmiotu nie mam. Ciekawe, czy to tak. Na razie idźmy tu. Zobaczcie, tu coś jest. Czyli bardzo dużo rzeczy zbieram.
Home floor.
Żeby stworzyć ogród w kopule. Dobra. Wiem też. Na razie nieintuicyjnie to wszystko działa, w sensie gdzie mogę iść, gdzie nie. To jest bardzo wyznaczone przez twórców. To na pewno będzie denerwować na dłuższą metę. Nie jest to Assassin's Creed. Praktycznie na każdą powierzchnię mogę się wspinać. Na pewno. Dobra, idźmy dalej. A kulkę pewnie po tych dwóch linach będę mógł spuścić. To nasiono. To nie są dwie liny. Tu jest... Nie, no są. Będę mógł na to włożyć kulkę. No to wiem. Wiem, że tu jest kulka. Kulka, chodź. Kulka. Tam widzę do jachtu. Ktoś tu cały czas wydaje dziwne dźwięki. Trzy, dwa jachty. Będę miał inny jacht. Pewnie coś pominąłem, co? Będę mógł wrócić do poprzedniego etapu, jak myślicie? Cześć, gościu. Czy jeden jacht tylko. Jeden jacht. Przecież w grach jest często tak zrobione ze znajdźkami, słuchajcie, że na pierwszym etapie możemy sto procent wyczyścić pierwszy etap. Nie? Potem jest tylko problem. Jest specjalnie tak zazwyczaj zrobione, by zachęcić, tak? I nie, nie, nie zniechęcać. Ej, tu mamy znowu. Ktoś z tego energię wysysa, jakby zasila prąd.
Tak jakby cywilizacja zabijała rośliny. To czarne się wkurza. I znowu taka alegoria, dobrze, dobrego słowa użyłem, do naszych czasów. Bo w naszym świecie dzieje się dokładnie to samo. Technologią zabijamy wszystko i wszystkich. Dobra, ja myślałem, że tu jest ten. Ja będę mógł podnieść, pokaże mi się teraz, że mogę nacisnąć E, jak niosę tą kulkę. No bo jednego ewidentnie gdzieś minąłem. Nie, bo tu nic nie ma. Przeszkadza na pewno, że ścieżki są na sztywno wytyczone przez twórców, to na sto procent. Jest, mam mapę jakąś, M, co, co mi da M? Mam mapę. Pobliskie obiekty, słuchajcie. Fragmenty. Fragmenty. Szybka podróż, proszę. Gdzie była ta legenda? To jest nasiona. To jest do wzięcia, czy już wzięte? Dobra, nieważne. Idźmy. Chcę wam pokazać tak naprawdę tylko. No wiem, że muszę do tego włożyć, to było oczywiste. Ale nie było oczywiste, że to samo zjedzie. I znowu po, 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 po ręcach. I tam jest, tu mogę iść. To już tu byłem. Była książka. Widzę, gdzie zjechało. Dobra, chodźmy. My. Siema. Siema, kulka. A to otworzyłem pomost, żeby móc przejść. Nie wszedł tym. Szukamy jeszcze tego jednego. Do jachtu. Nie jest to mo- moim priorytetem w tej chwili, ale szukamy. Tam byliśmy, nie? W dole. Coś tu ładnie gra. Ci ludzie ładnie grają, jak przebiegam. Dobra, gdzie to było? Jest tutaj. Siema. Co się wydarzy teraz? No to już wiemy, co się wydarzy. Co się wydarzy dalej. To każde, każdą wysepkę mam tak oczyścić? Czy taka krótka minigierka? Ej, chyba na to wychodzi, słuchajcie. Chyba wiem, o co chodzi w tej grze. Pewnie coraz trudniejsze zagadki. Na każdej z tych wysepek muszę znaleźć to nasiono i to nasiono włożyć do tej dziury. O to chodzi w tej grze. I będziemy pewnie swoją bazę mogli ulepszać w jakiś sposób. No tam było napisane, że te kwiaty w ogrodzie mogą być. Nie wiem, może nowe przedmioty nam się odblokują, albo zwiększą nam się jakieś moce będziemy mieli magiczne.
Oddaj mu. A teraz weźmie takiego kamulca i mu w łeb przyłoży. Chciałbym tak zasypić. On w ogóle nie spała.
Ef miku fek sote. Maktaku hope?
O, widzicie? Coś tu się dzieje. Coś tu jest grubiej. On coś pokazuje. Już mam mały płynąć. No ale dobra, widzicie mniej więcej o co. No właśnie.
Miku yostalske.
Kolejne miejsca przeszukania. Teraz jak w tym. Gdzie to było? W Far Cry'u. Tam. Tam mam iść. No nie wiem nawet na co mam patrzeć. A, pewnie muszę wypłynąć, żeby... O, ale tu jest, zobacz. Nie, to jest ozdrowione. Tu jest łódka. Tam jest nieozdrowione. Tam. No widzicie, kolejna rzecz. O, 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 o. Patrzcie. Gdzie tak się... W Far Cry'u tak się, nie? Przeszukiwało. Dobra, to widzicie, to jest taka przygodówko, platformówko, zagadkowo gra. Bardzo mi przypomina Tomb Raidera. Ech, i ten Enslave, o którym wspomniałem. Dobra, to słuchajcie, dla samej przygody, no będzie uciążliwe to sterowanie i tak dalej, to grę polecam. Nie jakoś bardzo, ale pierwsze wrażenia są pozytywne, to na pewno. Jak ktoś lubi takie przygodówki chodzone, jak Uncharted, Tomb Raidery i tak dalej, to, to na pewno gra mu się, mu się spodoba. Nie wiem jak dalej, ale też możecie ocenić sami. Dzięki wielkie za oglądanie. Zapraszam do kolejnego epickiego przeglądu. Nara.